Skoro Francisco, papież król Francisco już został mianowany, ukoronowany na króla chrześcijan, to najlepiej teraz, najlepiej takim zaleceniem to by było, żeby po prostu dawał przykład światu, może promować najlepiej atrakcje turystyczne, jakieś zabawy, no dla osób w swoim wieku najlepiej. Z osobom starszym dając ugodę taką, że przykład, jak żyć witalniej, lepiej, komfortowiej, przygodnie, no komfortowo, wygodnie, przyjemniej, ale w ewolucjonistycznym rozrachunku, czyli nie tam, że przesiadywanie w domu ile godzin na sofie przed telewizorem, tylko ciekawiej, przyjemniej dla swego uduchowienia, względem swoich przodków, czyli radości takie, które mieli ludzie, kiedy jeszcze telewizorów nie było najlepiej. Zachęcając ludzi do odejścia od telewizorów, czyli bardziej no, trochę tańca, basen, też ważny. W wieku starczym już na pewno powinny być baseny we wszystkich osadach z myślą o najstarszych osobach, żeby pozostawali ci w jeszcze lepszej kondycji w starszym to wieku, z jacuzzi. Dla starszych osób przede wszystkim. Młodzi to mogą się nacieszyć innymi zabawami, tym bardziej tam wykazać się w tym, co to tam zrobić można w ruchu, bardziej w sile i być pobłogosławieni przez starszych za takie, to oto do zadbania ewolucjonizmu takiego lepsza jakość, do seksa, do miłości, nie do zajmowania, ociągania, tylko z błogosławieństwem, że tak, że mogą w spokoju to sobie wykonywać choćby nawet wiele godzin, skoro tak się ładnie wykazują, z tego wykazali. No i to król Francisco może wtedy, muszę nazwisko jeszcze sprawdzić, bo nie sprawdzałem tylko i to stosować już prawdziwe mi nazwisko. To im też życzę, żeby tak robili królowi chrześcijan obecnemu, który jest Francisco, to, że może właśnie promować restauracje, zjadywać za każdym razem u innej, w innej restauracji, sprawdzać, czy jest restaura Christianity, czy jest taka aura odpocznienia taka przyjemna dla neurotyki swojej, czy jest przyjemnie, czy nie ma jakichś niepotrzebnych ociągnięć, zajmowań, coś tam, tylko tak miło, jak najmilej dla krążenia się liczy. Dla neuronów, dla krążenia, dla serca, dla krwi swojej, dla swego mięśnia, umięśnienia, to i też trzeba najlepiej zadbać o naoliwkowanie skóry. No i takie promowanie starszym, prowadzenie starszych bardziej w swoim wieku, starszych. Mógłby też zatrudnić kogoś młodszego, na przykład mnie, do tego, żeby pokazywać z kolei, jak młodsi mogą się realizować w swoich życiach jeszcze też fajnie, ciekawiej. No to by było fajne. Skorzystam z takiej opcji, jeżeli król Francisco, obecny już król, mi to zaproponuje, to z chęcią z tego skorzystam i ku miłości. Ja to zawsze ku temu, żeby się miłowali, kochali, orgazmili, co w opowieści w portfolio swoim Księga Życia Fajniejszego mam zawarte, wysłane w świat. Dotychczasowy druk do zredagowania będzie, ale będzie, że też to jest fajną opcją, myślę, najlepiej.
Tak sobie życzę. Amen. W swoim życiu wiekuistym. Modlitwa dobra ewolucjonistyczna, by pozostać w swoim życiu wiekuistym. Amen. A kto by grał, nie grał fair, niech ma od swych przodków a karę odpowiednią, nic ponadto i nic mniej to, byle uszlachetnić swoją osobę ku wiekuistości, a nie żeby było jakoś gorzej. Amen.